Rok 2022 był wyjątkowy dla Europy i Polski. Świat dopiero zaczął wychodzić z pandemii COVID-19, gdy rosyjska agresja na Ukrainę spowodowała ogromną falę uchodźców. Od pierwszego dnia wojny w Ukrainie CEMEX Polska aktywnie angażuje się w pomoc humanitarną na rzecz osób uchodźczych. Firma zapewniła wsparcie w społecznościach lokalnych, szczególnie w Chełmie, mieście położonym blisko granicy z Ukrainą, gdzie znajduje się największy zakład firmy w Polsce – Cementownia Chełm. Chełm był miastem tranzytowym dla tysięcy osób doświadczonych wojną w Ukrainie, które w jednej chwili straciły dorobek swojego życia. Pracownicy i pracowniczki CEMEX aktywnie nieśli pomoc osobom uchodźczym w ramach wolontariatu pracowniczego. Zależy nam, żeby nasze działania wobec kryzysu uchodźczego miały charakter długofalowy i przyczyniały się do świadczenia systemowej pomocy. Dlatego celem tegorocznego konkursu Fundacji CEMEX Budujemy Przyszłość dla organizacji pozarządowych i instytucji edukacyjnych było wspieranie procesu integracji polsko-ukraińskiej. W 13. konkursie Fabryka Pomysłów Fundacja dofinansowała 12 projektów dotyczących włączenia przebywających w naszym kraju ukraińskich dzieci do polskiego systemu edukacji oraz integrację środowisk polskich i ukraińskich. Po raz kolejny przeprowadziliśmy konkurs wolontariatu Fundacji CEMEX. Wśród 20 nagrodzonych projektów są przedsięwzięcia łączące w sobie prace porządkowe w przestrzeni publicznej z działaniami edukacyjnymi czy na rzecz środowiska naturalnego. Dialog z interesariuszami po 2 latach spotkań online ponownie nabrał rumieńców. CEMEX Polska zorganizował cykliczne spotkania stacjonarne, w których uczestniczyli przedstawiciele i przedstawicielki samorządów lokalnych, placówek oświatowych, instytucji kultury, organizacji pozarządowych i mediów. To najważniejsze narzędzie komunikacji firmy z otoczeniem, dzięki któremu lokalna społeczność jest włączana w procesy decyzyjne CEMEX. Dialog pomaga wzmacniać wzajemne relacje i budować zaufanie. Zebrane w trakcie rozmów informacje i dane służą do przygotowania kolejnej edycji raportu Zrównoważonego Rozwoju, w którym CEMEX przedstawia postulaty i wnioski płynące z dialogu. Do cementowni powrócili także uczennice i uczniowie ze szkół z Chełma, Rudnik i okolic, którzy wzięli udział w zielonych warsztatach. Podczas zajęć edukacyjnych poznawali cele zrównoważonego rozwoju ONZ, założenia gospodarki obiegu zamkniętego oraz wyzwania związane z kryzysem klimatycznym. Młodzież dowiedziała się, w jaki sposób CEMEX dąży do neutralności emisyjnej, realizując strategię Future in Action, ale także jak młodzi ludzie mogą zaangażować się w ochronę klimatu w życiu codziennym. Zainteresowanie projektem przerosło nasze oczekiwania. W pierwszej, jesiennej edycji zorganizowaliśmy 9 grup warsztatowych dla prawie 300 uczniów i uczennic. Podczas ferii zimowych i letnich wakacji we współpracy z lokalnymi partnerami zorganizowaliśmy dla dzieci zabawy integracyjne i warsztaty związane z tematyką ekologii, bezpieczeństwa czy robotyki. Osoby w wieku senioralnym z okolic Rudnik miały okazję uczestniczyć w spotkaniu edukacyjno-integracyjnym Bezpieczny Senior.
W ramach inicjatywy edukacyjnej Mistrzowie Bezpieczeństwa CEMEX Polska uczy dzieci i młodzież, jak zachować bezpieczeństwo na drodze, w domu i w szkole. Zajęcia odbywały się w formule edukacyjnego teatru lalkowego. Dzieci w praktyce uczyły się udzielania pierwszej pomocy oraz odpowiednich reakcji w sytuacjach zagrożenia. Spektakle zostały wysoko ocenione przez nauczycieli. CEMEX Polska utrzymuje pozycję lidera społecznej odpowiedzialności biznesu. W 20. edycji raportu Odpowiedzialny biznes w Polsce – Dobre praktyki 2021 opracowanym przez Forum Odpowiedzialnego Biznesu uwzględniono wszystkie działania CSR zgłoszone przez naszą firmę. W 16. edycji rankingu odpowiedzialnych firm CEMEX Polska zajął trzecie miejsce w kategorii Produkcja przemysłowa i chemiczna oraz dziewiąte miejsce w klasyfikacji ogólnej. Nasza firma świadomie i kompleksowo zarządza wpływem na środowisko naturalne i otoczenie społeczne. Dlatego zostaliśmy w tym roku docenieni srebrnym listkiem CSR Polityki. Fundacja CEMEX Budujemy Przyszłość została laureatem w konkursie Promotor Czystej Energii w kategorii Kampania Informacyjno-Edukacyjna. Fundację nagrodzono też za działania na rzecz ochrony klimatu realizowane m.in. w ramach programu Future in Action. Fundacja CEMEX Budujemy Przyszłość dołączyła w maju do grona członków wspierających Forum Darczyńców, prestiżowej ogólnopolskiej organizacji zrzeszającej największe fundacje korporacyjne w Polsce. Te sukcesy motywują nas do dalszych działań w obszarze społecznej odpowiedzialności biznesu. Dziękujemy pracowniczkom i pracownikom CEMEX, a także naszym partnerom społecznym za wspólne działania na rzecz budowania lepszej przyszłości.